І зараз ми запросили до студії нашу журналістку Б'янку Залевську, яка і можна сказати ходить тепер завдяки Яну Кульчику. Б'янко, доброго вечора тобі. Добрий вечір. А, Кого ти втратила в його особі? Мені взагалі важко говорити про Яна Кульчика, тому що це для мене можна сказати ангел. Ангел, який подарив мене друге життя, другий шанс на нормальне життя. Ja dzięki niemu mogę zaraz chodzić normalnie ruchacie, a, a jego zaraz prosto nie ma. I ja tego nie ujawniłam. My ostatni raz baczyliśmy miesiąc temu, niezad, codzienny dzień Konstytucji Ukrainy. Myśmy się w Polsce, w posłostwie Ukrainy, w rezydencji posła Ukrainy, więc w do zawsze pitał Ukrainę. I kiedy my się ja mu powiedziałam, że Majorik, od kiedy on mnie podarił życia? I ja każu, ja, ja chciałam podziękować, ja, ja wam bardzo wdzięczna. Ja knułaś mu na szyję. On mnie wskazał takie jedno słowo. Dziecina, rybionek, prpeni dziękować mnie. aż nie zrówno co to Wielka Ludyna. Win e, nie pochodził się, żebym ja zrobiła jakiś suszet po powodu błogosławieństwa, że ja jestem mu wdzięczna za C. więc powiedział, że on tego nie robił dla PR, że on po prostu chodził wratować ludzinu I dla mnie C. Wielka. Велика, дуже велика втрата. Я, я не знаю, чи я б могла зараз тут сидіти і рухатися, якщо б не Ян кульчик. Я насправді не знаю. Mm -hmm. Давай нагадаємо глядачам, що в липні минулого року ти потрапила під артилерійський обстріл. Там на передовій і е, був перебитий хребет внаслідок е, потрапляння снайпера та вашу вавтівку, в, в якій ви ти їхала із військовослужбовцями. Київські лікарі не змогли нічого зробити треба було їхати в Варшаву добиратися було нічим і от саме Ян Кульчик оплатив літак туди, завдяки чому вдалося зробити на високому рівні операцію. От і правильно, ти сказала, що і мені теж так здалося, коли я подивився цей сюжет про нього, що якось він не схожий на мільярдера, от в українському розумінні цього слова, які роблять е, якусь благодійні акції лише для піару. Я я правильно зрозумів? То він Дуже... він не той мільярдер, який накопичив свої статки на первинному накопиченні капіталу? Ні, ви повністю правильні. Це люди... Ludina jaka sięho, a wszystko, a na sprawdzie dosięgła wsięgo jedna w Polsce, kawałeczko cie pierwszy miliarder, możliwe, jak pierwszy milion, win nie wkrał. i win też nie wkrał, win dużo rozumny Ludina. Trzeba skazać, że win zakończył dwa uniwersytety, ad in jurydyczny i win zaraz win był doktorem jurydycznych nauk. Kromie o że win e, był dużo rozumny i win był także już dużo haruszej Ludina i może za dzięki temu, także mu było lepiej robić te wszystkie biznesy. Ja myślę, że on um, może być przymierem dla ukraińskich oligarchów, dla ukraińskich biznesmenów, to muszą, e Win znał, jakim czynom zarobiwać tych groszy, ale także więc win znał, jakim czynom dzielić tymi groszami z, z ludźmi, z dzierżawą, jakim się potrzebno. No, win nie krał wid dzierżawy, win nas kilkiej ja znaju, nie wtykał nikoli, wid podatków, wid niczego, a na wpaki, kiedy było potrzebna pitrynka dla dzierżawy, win dawał te grosze na pitrynku zbiornej, na pitrynku ludzi, sportsmenów. Ja bym chciała także skazać tę historię, która mi zdaje się dużo emocjonalna. E, żinka, e, Adna Polka, jaka otrzymała medal na olimpijskich e, grach e, na jachtach, e, wona zbierała grosze dla swojego sosida, który był duży, dużo duży, duży, duży forił, i było potrzebny dużo groszy, I ona na aukcjon e, wydała swój e, medal, jaki ona otrzymała na olimpijskich igrah. Ян Кульчик покупів цей медаль. А коли він його покупів, він звернувся до цієї дівчинки, яка його отримала, до цей спортсменки, і віддав йому назад, назад. І він сказав до ній, що у нас є, є відео, щоб показати оцю всю емоційність, як Ян Кульчик повертається медаль e, олімпійській чемпіонці. Дійсно, зворушлива історія. Так, це то відео. відео. E, wyn jej poprosił, wyklikał, żeby wona ona do i wyn jej skazał, że zaraz wy otrzymujecie medal e, drugi raz i wy się zasłużyli na niego. I pamiętaj, że win skazał duże, harne frazy. Win wtedy skazał, że e, dla was, e, symbol, e, że ona może być szlani e, wszyscy ludzie może być w światem ale dla jednej ludziny jakiej wona ona pomogła ona jej tej jest świat on dużo cenił ludzi jak i pomagają innym on był dużo czuływej na bil innych ludzi on win, e, wince se e, win, e, nie, win nie był byj dużej i ja думаю że nie bohata takich ludzi i i to osobliwie trzeba takąż pro niego okazać nie tylko co miliarder ale co miliarder z wielkim wielkim sercem jego dzieci e, ja miała na chodu podróżycę z jego e, dońką przez e, szósta łosia i ja tak w szocie jej w wielkie serce. Ona pełno się, e, tak chowana przez baćka, żeby ceniować nasze życia, żeby poważać i na skilkie ja wona ona u wszystkich gdzie trafiło się coś pochane, na przykład w Nepalu, e, kiedy było trusienie ziemi e, tam gdzie tsunami i, i ona tam, tam dopomagała e, ze swoim e, fundem, jaki w zachodzie ona stworzyła razem ze swoim baćką. Угу. І ми бачимо, що от така зворушливість і чутливість його і зіграла і злий жарт з ним, адже саме через проблеми з серцем він і залишив цей світ. Можливо, так. Можна казати, такі анекдоти, навіть я навіть чула в польських СМІ, що, що можливо тому і це, була, е, операція. це була невелика операція на серце. Але він... Янко, а звідки в нього така любов до України? От ми чули із сюжету, що він підтримував нашу державу. ja to nie znaju zwitki w niego celubów ale ona je win z początku także zajmował się biznesem z Ukrainy ja знаю że on był głowoj um, takiej honorowej um, łowoj, um. Między ukraińsko i polską palaty e, spiw pracy ukraińs, e, Ukraińców i polaków gospodarczej, A win widokł ofic w e, Kijowie i win duży silnie dopomaga Ukrainie, ale win niebohato proce kazał, e, bohato ludzie nie zna. jest kilki win do Ukrainie. Jeszcze kiedy my zostaliśmy miesiąc temu, nazad win mene skazał jego współzatrudnik, no jego pracownik e, skazał, że oni zaraz zrobili, że oni pokupili dla ukraińskich szpitali. Ja skazała Boże, tak bohato rzeczy, po czemu proce nie każecie? oni każe, ні, ми не хочемо піаритися, ми хочемо просто допомагати людям. Що їм це не потрібно, щоб піаріць, їм потрібно, щоб допомогти насправді а не багато говорити? І що також саме цікаве. Ja зустріchała z nim, tak jak tu. To wideo je w Uniwersytecie Adama Mickiewicza. Se w mi uniwersytet, jaki ja, ja, w jakim ja uczyła się jako juryst, zakończył sobie Uniwersytet Juryst i wtedy my tu зустріli dla kiedy win dawał nagrody, no em, stypendia dla ukraińskich studentów. My зустріczaliśmy także w Dzień Niezależności Ukrainy na, na, na jakichś organizowanych przez poselstwo Ukrainy. Ostatnim razem na Dzień Konstytucji Ukrainy i ja To, що так насправді, це любов до України нас об'єднала. Я eh, раніше, eh, якби перед eh, тим, коли ми так сильно об'єдналися також з Україною, ми eh, не знали друг друга. I, eh, Lubow do Ukraina obiecała duże bohaty ludzi, duże bohato Polaków, a ja znaję, że on był jednym z tych, który na to wyczuwał, że Ukrainie potrzebna do pomocy, więc duży czas pokazał, że Ukraina jest w takim momencie, w takim czasie, że ona może zaraz się pomieniety i że Ukrainie duże silna potrzeba do pomocy i, i więc duże silno dopomagał. Także Tak, my my z tylko, ja mogłam zustrzecić pana Kulczyka tylko na podniach powiązanych z Ukrainą i w niego nie było czasu tak prosto, żeby zustrzecić. І поговорити, а, а просто коли був День Незалежності, День Конституції України, ми завжди бачилися. і він завжди знайшов час, щоб приїхати і поспілкуватися з людьми, які допомагають Україні і які знають, що потрібно допомогти Україні, зрозуміло, і ми розділяємо твою скорботу. Нагадаю, що це була журналістка Б'янка Залевська, яка завдячує своїм життям мільярдеру польському Яну Курчику, який помер днями в Польщі.